Cześć. Jeśli spodoba Ci się Tchnienie Grozy, rozważ zostanie patronem na www.tchnieniegrozy.pl. Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy. Jeremias Gotthelf. Czarny pająk. Część 10. Jeszcze dzień nie nastał, a już wieść dotarła do każdego domu. Stary pająk się wydostał. Znowu krąży po wsi, niosąc śmierć. Wiele już osób pomarło i w głębi doliny pod niebo wzbija się krzyk za krzykiem napiętnowanych, którzy będą musieli umrzeć. Można sobie zatem wyobrazić, jaki płacz nastał na ziemi, jaki strach we wszystkich sercach. Co to było za Boże Narodzenie w Sumiswaldzie? Żadna dusza nie mogła myśleć o radości, jaką święta na ogół niosą ze sobą. A cała ta niedola zrodziła się z bluźnierstwa ludzi. Niedola zaś zwiększała się z każdym dniem, bowiem pająk był teraz szybszy, bardziej jadowity niż za pierwszym razem. To zjawiał się na początku, to na końcu wsi. O jednym i tym samym czasie był w górach i w dolinie. Gdy przedtem zazwyczaj naznaczał kogoś tu, kogoś innego ówdzie, tym razem rzadko kiedy opuszczał dom, dopóki wszystkich nie otruł. Dopiero gdy wszyscy skręcali się w przedśmiertnych drgawkach, siadał na progu i gapił się ze złośliwą uciechą na dzieło zniszczenia, jak gdyby chciał powiedzieć, że to on i że znów przybył, chociaż go tak długo więziono.
Zdawało się, że wie, iż ma mało czasu, albo też, że chce sobie oszczędzić fatygi, bo gdzie tylko mógł, uśmiercał za jednym zamachem wiele ludzi. Dlatego najchętniej czaił się na orszaki, które miały zmarłych odprowadzić do kościoła. To tu, to tam, najchętniej na dole przy dróżce kościelnej, zjawiał się pośrodku ciżby, albo nagle gapił się z trumny na żałobników. Wówczas z orszaku wzbijał się pod niebo okropny lament. Padał człek za człekiem, aż cały pochód leżał na drodze i mocował się ze śmiercią, aż nie został już nikt przy życiu, a wokół trumny piętrzył się stos trupów, niczym waleczni żołnierze wokół swego sztandaru, powaleni przeważającą siłą. Odtąd przestano zmarłych wosić do kościoła. Nikt nie chciał ich nosić, nikt odprowadzać. Gdzie śmierć ludzi poraziła, tam ich zostawiano. Rozpacz zapanowała w całej dolinie. We wszystkich sercach zawrzał gniew, rozładowując się w straszliwych przekleństwach pod adresem biednego Krystiana. On miał teraz być wszystkiemu winien. Raptem wszyscy wiedzieli, że Krystian nie powinien był starego domu porzucić, ani czeladzi pozostawić samej sobie. Raptem wszyscy wiedzieli, że pan w większym lub mniejszym stopniu jest odpowiedzialny za swoją czeladź, że powinien czuwać nad modlitwą i jadłem, nie dopuszczać do bezbożnego życia, bezbożnych słów i bezbożnego hańbienia darów bożych. Teraz nagle pycha i buta wszystkich odeszła. Zepchnęli te grzechy na samo dno piekła i nie uwierzyliby nawet Bogu, że jeszcze przed niewielu dniami tak haniebnie je piastowali w sobie. Wszyscy znów spobożnieli, nosili najgorsze szaty, w rękach trzymali stare, wzgardzone różańce i sami siebie przekonywali, że byli zawsze jednako bogobojni i najchętniej byliby również Pana Boga o tym przekonali. Spośród nich wszystkich jedynie tylko Krystian miał być bezbożny i zewsząd niby głazy sypały się na niego przekleństwa. A może właśnie on był ze wszystkich najlepszy, ale wola jego była skrępowana wolą jego niewiast i takie skrępowanie jest rzeczywiście wielką winą każdego męża. I nie uniknie on ciężkiej odpowiedzialności, ponieważ jest inny, niż chce go mieć Pan Bóg. Krystian zdawał sobie z tego sprawę, to też nie był hardy, nie wierzgał, lecz czuł się bardziej winny niż był w istocie.
Ale ludzi tym nie przebłagał. Teraz dopiero podnieśli wrzask, jak wielka musi być jego wina, skoro bierze tyle na siebie i nawet sam przyznaje, że nie jest nic wart. On zaś modlił się dzień i noc do Boga, aby odwrócił zło, lecz ono potęgowało się coraz okropniej z dnia na dzień. Uświadomił sobie, że musi naprawić błąd, jaki popełnił, że musi siebie złożyć w ofierze, że do niego należy spełnienie tego samego uczynku, jakiego dokonała niegdyś jego antenatka. Tak długo modlił się do Boga, aż zrodziła się w jego sercu decyzja uratowania mieszkańców doliny, odkupienia zła, a do decyzji tej dołączyła się niezłomna odwaga, która niezachwiana zawsze jest gotowa do czynu, tak samo rano, jak i wieczorem. Wówczas przeprowadził się wraz z dziećmi z nowego domu do starego. Przyciął nowy kołek do zatkania dziury, dał go poświęcić święconą wodą i świętymi wersetami położył młot obok kołka. Usiadł przy łóżkach dzieci i czekał na pająka. Siedział tedy, modlił się, czuwał i dzielnie walczył z ciężkim snem, nie poddając się, ale pająk nie przychodził. Jakkolwiek pokazywał się wszędzie, bowiem zaraza szerzyła się coraz więcej i coraz bardziej niekiełznana stawała się wściekłość tych, co pozostali przy życiu. Wśród tego całego strachu pewna kobieta o niesfornym usposobieniu miała urodzić dziecko. Wtedy ludzi ogarnęła dawna trwoga, że pająk porwie dzieciątko, fant starego paktu. Kobieta zachowywała się jak szalona, pozbawiona ufności w Bogu. Miała za to tym więcej nienawiści i mściwości w sercu. Pamiętano, jak ojcowie swego czasu bronili się przed strzelcem, gdy miało narodzić się dziecko, jak ksiądz był tarczą, którą ustawiali między sobą a odwiecznym wrogiem. Chcieli również tym razem posłać po duchownego, ale kto miał być gońcem? Niepochowane trupy, które pająk poraził podczas pogrzebów, tarasowały drogi i czy posłaniec, chcący sprowadzić księdza przez dzikie wertepy, będzie umiał wymknąć się pająkowi, który zdawał się być wszechwiedzący? Wszyscy stchórzyli. Wreszcie mąż tej kobiety pomyślał, że jeśli pająk chce go mieć, może go dopaść zarówno w domu, jak i w drodze. Jeśli przeznaczona mu śmierć, nie uniknie jej ani tu, ani tam.
Ruszył w drogę, ale mijała godzina za godziną, a posłaniec nie wracał. Gniew i strach stawały się coraz okropniejsze. Poród był coraz bliższy. Wtedy niewiasta w przypływie rozpaczy zerwała się z posłania, pognała do domu Krystiana, tysiąckrotnie przeklinanego, który modląc się siedział przy dzieciach, gotowy na bój z pająkiem. Już z daleka rozlegał się krzyk kobiety, jej przekleństwa łomotały o drzwi Krystiana na długo przedtem, zanim je pchnęła i wniosła łomot do izby. Gdy wpadła z tak straszną twarzą, Krystian zerwał się. W pierwszej chwili nie wiedział, czy to Krystyna w swej pierwotnej postaci. W progu jednak bóle zatrzymały kobietę. Skręcała się przy drzwiach, wylewając potok przekleństw na biednego Krystiana. On miał być gońcem, jeśli nie chce być przeklęty wraz z dziećmi i wnukami na wieki wieków. Wtem ból zdławił jej wyzwiska i szalona kobieta urodziła synka na progu Krystiana, a ci wszyscy, którzy przyszli za nią, czmychnęli w oczekiwaniu czegoś najgorszego. Krystian trzymał na rękach niewinne dziecię. Ze zniekształconej cierpieniem twarzy kobiety dźgały go dziko i jadowicie jej oczy i coraz bardziej zdawało mu się, że jawił się z nich pająk, że ona sama jest pająkiem. Wtem wstąpiła w niego jakaś moc od Boga i okrzepła w nim nadludzka wola. Ciepłym spojrzeniem ogarnął swoje dzieci. Otulił nowonarodzone dziecko ciepłym kubrakiem i minąwszy zagapioną w siebie kobietę, pobiegł doliną w dół w stronę Sumiswaldu. Sam chciał zanieść dzieciątko do świętego obrządku dla odkupienia winy ciążącej na nim, głowie domu, resztę pozostawiając Panu Bogu. Trupy tamowały mu drogę, ostrożnie musiał stawiać kroki. Wtem dogoniły go lekkie kroki. Był to ów biedny chłopczyk, bojący się tamtej wściekłej kobiety. Dziecięcy instynkt popchnął go za panem. Niby ciernie przeszyła serce Krystiana świadomość, że jego dzieci są same z tą szalejącą kobietą, lecz nogi nie zatrzymały się, tylko zdążały do świętego celu. Już był na dole przy dróżce kościelnej, widział kapliczkę. Wtem coś rozbłysło nagle przed nim na środku drogi, coś poruszyło się w zaroślach na drodze. Siedział pająk.
W krzakach zachwiało się czerwone piórko i pająk uniósł się wysoko w górę, jakby do skoku. Wtedy Krystian donośnym głosem wezwał Trójcę Świętą i z zarośli rozległ się dziki okrzyk. Czerwone piórko zniknęło. Krystian zaś złożył dziecko na rękach chłopczyka i polecając ducha Panu, sięgnął mocną dłonią po pająka, który jak gdyby zaklęty świętymi słowami tkwił nieruchomo w miejscu. Żar rozszedł się po kościach Krystiana, ale nie zwolnił uścisku. Droga była wolna i rozgarnięty chłopczyk pospieszył z dzieckiem do księdza. Krystian zaś z ogniem w silnej dłoni, uskrzydlony biegiem, gnał w stronę swojego domu. Straszna była pożoga w jego ręce, jad pająka przenikał całe ciało. Krew zamieniła się w żar. Siły chciały Krystiana opuścić, dech mu zamierał, ale on modlił się bez ustanku i mając Boga przed oczami, wytrzymał żar piekieł. Już widział swój dom, wraz z bólem rosła nadzieja. Kobieta stała w progu. Gdy ujrzała, że nadchodzi bez dziecka, rzuciła się nań niby tygrysica, której porwano kocięta. Podejrzewała go o haniebną zdradę. Nie zważała na jego znaki, nie słuchała słów wydobytych z zadyszanej piersi. Rzuciła się na jego wyciągnięte ręce, uczepiła się ich. W śmiertelnym przerażeniu musiał oszalałą zawlec do izby, oswobodzić ręce, zanim mu się uda pająka wepchnąć do starej dziury i konającymi dłońmi zabić ją kołkiem. Z pomocą boską dokonał tego. Rzuca zamierające spojrzenie na dzieci, które uśmiechają się błogo we śnie. Wtedy czuje ogromną ulgę. Czyjaś wyższa dłoń zdaje się gasić jego żar, głośno się modląc. Krystian zamyka oczy i kona, a ci, co ostrożnie i z lękiem nadeszli, aby zobaczyć, gdzie podziała się kobieta, widzą pokój i radość na jego obliczu. Ze zdumieniem ujrzeli zabitą dziurę, ale kobietę znaleźli poparzoną i zniekształconą w skurczu śmierci. Z ręki Krystiana wzięła ognistą śmierć. Stali jeszcze, nie wiedząc, co się wydarzyło, gdy chłopczyk z noworodkiem wrócił wraz z księdzem, który ówczesnym zwyczajem szybko ochrzcił dziecko i dobrze uzbrojony śmiało zamierzał ruszyć w bój, w jakim jego poprzednik zwycięsko postradał życie. Ale Bóg nie domagał się takiej ofiary od niego. Walkę wygrał już ktoś inny. Nie mogli pojąć, że tak wielkiego czynu Krystian dokonał. Kiedy wreszcie spłynęła na nich wiara i poznanie, Pełni radości modlili się razem z księdzem, dziękując Bogu za wrócone życie i za moc, jaką obdarzył Krystiana. Krystiana zaś przepraszali jeszcze po śmierci za wyrządzoną mu krzywdę i postanowili pochować go z wszelkimi honorami, a jego pamięć zachowała się świetlista, niby pamięć świętego we wszystkich duszach. Nie wiedzieli wprost, co się z nimi dzieje, kiedy ten okropny strach, który ustawicznie wprawiał ich ciała w drżenie, nagle zniknął i z radością znów mogli podnieść oczy na błękit nieba, bez obawy, że pająk tymczasem wdrapie się im na nogi. Postanowili zamówić liczne msze oraz urządzić wspólny pochód do kościoła, a przede wszystkim chcieli pochować zwłoki Krystiana i jego gnębicielki, po czym również reszta miała być w miarę możności pochowana. Był to uroczysty dzień, kiedy cała dolina szła do kościoła, a także w niejednym sercu panował uroczysty nastrój. Rozpoznano niejeden grzech, uczyniono niejeden ślub i od tego dnia nie spotykało się już takiej przesady w zachowaniu i w strojach. Kiedy w kościele i na cmentarzu popłynęło już wiele łez i odmówiono wiele pacierzy, mieszkańcy całej doliny, którzy przyszli na pogrzeb, a przyszli wszyscy, którzy mogli ruszać nogami, udali się na zwyczajową stypę do gospody. I zdarzyło się tak, jak każe obyczaj, niewiasty i dzieci siedziały przy osobnym stole, zaś wszyscy dorośli mężczyźni zmieścili się przy słynnym tarczowym stole, który jeszcze dziś można zobaczyć pod niedźwiedziem w Sumiswaldzie. Zachowano go na pamiątkę, że niegdyś było mężczyzn tylko 2 tuziny, gdzie obecnie mieszka ich 2000. Na pamiątkę, że również oni są w ręku tego, który ocalił owe 2 tuziny. Nie zabawiano zbyt długo na tej stypie. Serca były zanadto wezbrane żałością, żeby mogło się w nich zmieścić wiele jadła i napitku. Gdy wyszli ze wsi na wyżynę, ujrzeli łunę na niebie, a gdy wrócili w dolinę, zastali nowy dom, spalony aż do posad. Nigdy nie dowiedziano się, jak to się stało, ale ludzie nie zapomnieli, co zawdzięczali Krystianowi i odpłacili mu się w jego dzieciach. Wychowali je na bogobojnych i dzielnych ludzi w najpobożniejszych domach. Niczyja ręka nie targnęła się na ich mienie, jakkolwiek nie prowadzono żadnych rachunków. Pomnażano i dbano o ich dobytek i kiedy dzieci osiągnęły wiek dorosły, Nie tylko, że nie zostały okradzione z mienia, ale co ważniejsze, nie zubożono także ich dusz. Były prawe i bogobojne, cieszyły się łaską Boga i sympatią ludzi, błogosławieństwem w życiu i jeszcze większym w niebie. I tak już w rodzinie zostało. Nie bano się pająka, gdyż bano się Boga. Jak było, tak niechaj też pozostanie, jeśli Bóg dozwoli, dopóki tu stoi dom, dopóki dzieci w postępowaniu i w myślach idą śladem rodziców. W tym miejscu dziadek umilkł i wszyscy milczeli długą chwilę. Jedni dumając nad tym, co usłyszeli, drudzy w mniemaniu, że dziadek pragnie zaczerpnąć tchu i potem znów podejmie wątek. Wreszcie starszy kum zabrał głos. Nieraz siedziałem przy tym stole i słyszałem o zarazie i że po niej cała męska ludność wioski mieściła się przy nim. Ale jak to wszystko w rzeczywistości się działo, tego nikt nie umiał mi powiedzieć. Jedni gadali tak, a drudzy inaczej. Ale powiedz, skąd dowiedziałeś się o tym wszystkim? Ha, odrzekł dziadek. Przekazywało się to u nas z ojca na syna, a kiedy pamięć o całym zdarzeniu zaginęła u mieszkańców doliny, stało się to rodzinnym sekretem i lękano się mówić o nim coś ludziom. Tylko w rodzinie mówiono o tym, aby nikt ze swoich nie zapomniał, co dom buduje, a co go burzy, co przynosi błogosławieństwo, a co błogosławieństwo odpędza. Widzisz, chyba po mojej starej jak nie lubi, gdy tak publicznie rozprawia się o tym. Ale mnie się wydaje, że im dalej, tym bardziej należy mówić, do czego może doprowadzić pycha i buta. Dlatego też nie robię już takiej tajemnicy z całej tej sprawy. I nie po raz pierwszy się zdarzyło, że opowiedziałem ją wśród bliskich przyjaciół. Zawsze uważam, że to, co naszej rodzinie przez tyle lat dawało szczęście, nie zaszkodzi również innym. I nie jest słuszne robić tajemnicę z czegoś, co przynosi szczęście i błogosławieństwo Boże. Masz rację, kuzynie, odparł kum, ale jednak muszę cię jeszcze o coś spytać. Czy ten dom, który zburzyłeś przed 7 laty, był tym pradawnym domem? Trudno mi w to uwierzyć. Nie, przyznał się dziadek. Pradawny dom chylił się już ku upadkowi niemal 300 lat temu i błogosławieństwo Boże na roli i niwach od dawna już się w nim nie mieściło. Rodzina jednak nie chciała go opuścić, a nowego nie mogła wybudować, bowiem nie zapomniała, co stało się z poprzednim domem. Tak więc mieli ogromny kłopot i w końcu zwrócili się po radę do pewnego mędrca, który podobno mieszkał w Haslebachu.
Ów człek miał powiedzieć: mogę wybudować nowy dom na miejscu starego, ale nie gdzie indziej. Muszę jednak zachować dwie rzeczy. Stare drewno, w którym siedzi pająk, oraz starodawnego ducha, który uwięził pająka w starym drewnie. Wówczas starodawne błogosławieństwo zamieszka również w nowym domu. Wybudowali więc nowy dom i wśród modlitw z wielką dbałością przymocowali przy nim stary kawał drewna. I ani pająk się nie ruszył, ani duch i błogosławieństwo się nie zmieniło. Ale także nowy dom się zestarzał i stał się za ciasny. Dyle zrobaczywiały i zbutwiały. Jedynie słup pozostał nietknięty i twardy jak żelazo. Już mój ojciec miał budować, lecz jeszcze się jakoś wybronił. Kolej przyszła na mnie. Po długim wahaniu zaryzykowałem. Postąpiłem tak, jak tamci przede mną. Umieściłem stary słup przy nowym domu i pająk nie drgnął. Ale wyznam, nigdy w życiu nie modliłem się równie żarliwie jak wówczas, kiedy trzymałem fatalny słup w ręce. Ręka mnie piekła, całe ciało. Mimo woli musiałem zerkać, czy nie występują mi czarne plamy na dłoni i ciele. I cała góra kamieni spadła mi z serca, gdy wreszcie wszystko stanęło na swoim miejscu. Wtedy jeszcze bardziej umocniło się we mnie przekonanie, że ani ja, ani moje dzieci i wnuki nie mają się czego obawiać ze strony pająka, dopóki boimy się Boga. Dziadek umilkł i wszystkim ciarki przebiegły po plecach, gdy usłyszeli, że dziadek miał słup w ręce i pomyśleli, jakby się też sami poczuli, gdyby go musieli dotknąć. Wreszcie kuzyn się odezwał. Szkoda tylko, że nie wiadomo, ile jest prawdy w takich historiach. Trudno we wszystko uwierzyć, a jednak coś musi być na rzeczy. W przeciwnym razie nie byłoby tu tego starego kawałka drewna. Mniejsza o to, ile w tym prawdy. Jednak można się z tego wiele nauczyć, stwierdził młodszy kum. I ponadto miło upłynął im czas. Zdaje mu się, że dopiero co wrócił z kościoła. Niechże tyle nie gadają, wtrąciła babka, bo stary gotów zacząć nową historię. Niech wreszcie zaczną jeść i pić, wszak to istny wstyd, że nikt nie rusza jadła ani trunku. Chyba nie wszystko jest takie złe, przecież nie żałowali niczego w miarę możliwości.
Teraz zaczęto dużo jeść i dużo pić i od czasu do czasu wymieniano niejedno rozsądne słówko, aż wreszcie na niebie pojawił się księżyc, duży i złoty, i gwiazdy wyszły ze swoich komórek, aby ludziom przypomnieć, że pora pójść spać do alkierzy. Doskonale widzieli te upomnienia, które przychodziły z niebios, ale siedziało im się tutaj nazbyt przytulnie i każdemu coś niesamowicie kołotało pod halsztunkiem, gdy pomyślał o powrocie do domu. I choć nikt głośno o tym nie mówił, nikt nie chciał być pierwszym. Wreszcie kuma wstała i z drżącym sercem zabrała się do odejścia. I nie zabrakło jej godnych zaufania towarzyszy. Wszyscy zaproszeni opuścili gościnnych gospodarzy wśród rozlicznych podziękowań i życzeń pomyślności oraz próśb skierowania do każdego z osobna i do wszystkich razem, aby jeszcze zostali. Przecież jak na złość wcale się nie ściemnia. Niebawem cisza zaległa wokół domu i niebawem również w samym domu nastała cisza. Dom stał spokojny, schludny i piękny. W poświacie księżyca jaśniał w dolinie troskliwie i życzliwie chroniący zacnych ludzi, pogrążonych w słodkim śnie, jakim śpią ci, którzy mają bojaźń Boga w sercu oraz czyste sumienie i których przenigdy czarny pająk nie zbudzi ze snu, lecz tylko przyjazne słońce. Bowiem tam, gdzie panuje taki duch, pająkowi nie wolno się ruszyć ani w dzień, ani w nocy. Jaka jednak rodzi się w nim moc, jeśli duch się odmieni, o tym wie jedynie ten, który wie wszystko i każdemu przydziela siły, zarówno pająkom, jak ludziom. Przełożyła Edyta Sicińska. Czytał Jacek Brzezowski.